Komenda Stołeczna Policji poinformowała o zatrzymaniu mężczyzny, który w piątek po południu rzucił czymś w kierunku budynku, w którym mieści się Biuro Krajowe Platformy Obywatelskiej. Eee, czy możemy powiedzieć coś więcej o całej tej sprawie i o procesie zatrzymania tego człowieka?
Ten człowiek zatrzymany został w Łosicach, bo tam mieszkał. Jest to osoba, która w maju zeszłego roku była już zatrzymana za groźby stawiane na portalu X wobec premiera Donalda Tuska. Groził premierowi wtedy zabójstwem. Bodajże w czerwcu dostał już zarzuty. Dziś na, nad ranem, właściwie rano, około szóstej został zatrzymany.
A jest pan pewny, czy jesteście pewni w służbach policji, że celem tego ataku, celem tego incydentu była Platforma? Czy co, co mówili świadkowie tego zdarzenia? E, czy na pewno chodziło, mówiąc wprost, o Biuro Krajowe Platformy?
Ja nie mam wątpliwości co do tego. Po pierwsze, ten osobnik wykrzykiwał przekleństwa pod adresem Platformy Obywatelskiej. No i druga kwestia, to, że ma już bogaty życiorys, jeżeli chodzi o kwestię gróźb wobec premiera Donalda Tuska, to chyba wskazuje jasno, że to jest produkt tej nienawiści politycznej, która jest sączona od wielu, wielu lat przez niektóre środowiska polityczne.
Mm, To jeszcze tylko dopytam, jakie są procedury, jak to wygląda w praktyce, bo ktoś może powiedzieć, w maju został zatrzymany za e, groźby zabójstwa w internecie, w czerwcu ma już e, ruszył proces i, i przez te kilka miesięcy e, robi co chce i może, może, może dalej wyrażać groźby tak jak teraz?
No, dlatego
Nie ma jakiegoś ogona, lupy, prześwietlenia takiego człowieka?
ja myślę, nie będę tutaj zdradzał oczywiście tajemnic postępowania, natomiast na pewno to, że był już osobnikiem znanym policji, pomogło w tak szybkim ujęciu sprawcy. Proszę pamiętać, że jednak ten incydent to było rzucenie tą butelką, próba podpalenia i ucieczka, a mimo wszystko policja w tej sprawie zadziałała bardzo, bardzo sprawnie. Więc to, że on jest w rejestrach policyjnych, na pewno w tym zakresie pomogło.
To była butelka z jakąś cieczą łatwopalną, rozumiem.
Tak.
Panie ministrze, to jeszcze kończąc ten wątek, kończąc tę sprawę, premier Tusk w piątek w Sopocie mówił o, tej, o tym incydencie tak, łącząc ten incydent z przemówieniem pana Roberta Bąkiewicza na wiecu Prawa i Sprawiedliwości, który wzywał, cytuję, do wyrywania chwastów i e, uderzenia napalmem. E, poziom agresji w życiu politycznym. Uderzacie się też we własne piersi, czy raczej będziecie mówili, że to tylko PiS?
Wie pan.
Bo Marcin Przydacz wczoraj w Śniadaniu Romanowskiego mówił, a pamiętacie, jak premier Tusk mówił o, cytował, cytował wiersza, wiersz Miłosza pod adresem prezydenta Dudy z sznurem i...
Ale to, to trzeba kompletnie nie mieć, nie wiem, co trzeba mieć w głowie, żeby takie porównania snuć. PiS dał swoją mównicę, scenę, którą organizował, Osobnikowi, który wzywał do e, wylewania napalmu na oponentów politycznych. I nikt wtedy z PiSu nie zareagował. Był tam Kaczyński, był Czarnek, był Morawiecki. Klaskali, klaskali i nie, nie reagowali. Chyba no jest przyzwolenie w PiSie na tego typu mowę nienawiści, a tego typu mowa nienawiści niestety rodzi takie akty. I dziś na szczęście nic się nie stało. To znaczy ta butelka została, ten ogień został szybko zagaszony. Ale jeżeli PiS nie przestanie sączyć tej nienawiści, nie wiadomo, co będzie następnym razem. To jest...
Ale przyzna pan, panie ministrze, bo tym też politycy PiS pokazywali w mediach społecznościowych incydenty z ostatniego roku czy dwóch, kiedy biura lokalne polityków PiS też była to oblane farbą.
I, z... I panie redaktorze, i zawsze jak byłem o to pytany i jak są o to pytani liderzy e, Platformy Obywatelskiej, zawsze mówimy, każda nienawiść w życiu publicznym musi być potępiona i nie może być zgody na agresję. I żeby było jasne, niezależnie wobec kogo będzie ta agresja, policja będzie reagować bardzo, bardzo twardo.